Diligent.
Dzień dobry, witamy ze stanowiska komentatorskiego. My, czyli Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski, serdecznie zapraszamy na wspólne piłkarskie emocje.
Dzisiaj Brighton and Hove Albion gra przeciwko Newcastle United.
Kibice zapewne są ciekawi, jak w tym meczu zagra Alex Hunter, który w poprzednim spotkaniu genialnie przywitał się z fanami nowego klubu i płynnie wprowadził się do Championship.
Od razu zabrał się do roboty.
Thank you. Enjoy the game.
Dzisiaj zagra pewnie z jeszcze większą pewnością siebie. W poprzednim klubie siedziałby tylko na ławce, a tutaj na wypożyczeniu może nabrać boiskowego doświadczenia.
Piłkarze Newcastle pierwsze kopnięcie, zaczęli mecz. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. Przechwyt, ale nie opanował. Williams. Strata w ataku. Hunter włączył piąty bieg. Szansa na gol jest Alex Hunter. Popatrzmy na powtórkę, bo warto. Wspaniałe trafienie.
Cudowny gol, strzelił nie do obrony, prosto w okienko.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w 7.
Goal for Newcastle United, number 29, Alex Hunter.
minucie. Bruno. No, zastanawia się, czy nie strzelać. No, świetnie go ograł. No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Jest przejęcie i mają szansę. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. Wznowili z autu, gramy dalej. Próbował, ale nie udało się. To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Mamy okazję teraz przyjrzeć się ponownie tej bramce Huntera.
Ależ wymierzył z pola karnego idealnie w lewy górny róg.
Daleko wybijają. Ależ wspaniale to zrobił, cóż za zagranie. Hunter zabiera się z piłką do przodu. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki.
Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Hunter przy piłce. Atak Newcastle. Strzela! Świetnie, brawa dla bramkarza. Będzie okazja dla Newcastle, rzut rożny. Jest szansa! Coś niesamowitego, ale obrona! Danny Williams ruszył do przodu. Jest okazja! Alex Hunter! Piękna interwencja. Newcastle wznowi grę rzut rożnego. Hunter! To była jego druga okazja w tym meczu na bramkę. Tym razem się nie udało.
Bramkarz zachował się fantastycznie.
Brawo, ładnie odebrał. Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Damet. Hunter przy piłce. Szansa dla Newcastle. Zdecydował się dośrodkować. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Alex Hunter! Dobra główka. Wybronił ten strzał, trzymał piłkę w rękach. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Shake Tiote. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Hunter włączył piąty bieg. Może być groźnie.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Bruno. Świetnie rzucił prostopadle. Kiepskie dośrodkowanie, piłkę przejmują przeciwnicy. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie.
Gwizdek i przed nami drugie 45 minut tego spotkania. Rajd Huntera, może coś z tego być. No, będzie gol? A jest! Hunter trafia! Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę. Ma na koncie już dwie bramki. No i prowadzą w tym spotkaniu 2-0.
Newcastle United goal, number 29, Alex Hunter.
Inse. Dobra pozycja do oddania strzału. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Ładnie się zapowiadała, ale rywale odebrali piłkę. Oddaje strzał. Pusta bramka! Spójrzmy! Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją.
Bramkarz nie przytrzymał piłki, a strzelec zachował zimną krew i nie zmarnował okazji do dobitki.
Umiejętność bycia w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie jest kluczowa dla rasowego napastnika. Spodziewał się takiej reakcji bramkarza i fantastycznie ją wykorzystał.
Racja, Darku. Z pierwszym strzałem bramkarz sobie poradził. Przy dobitce nie miał nic do gadania.
Robi się niebezpiecznie. Ach, szkoda, strata. Sissoko. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. To musi być bramka! Będzie strzelał? Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego. Dobra okazja! Hemet. Do końca meczu jeszcze pół godziny. Będą zmiany, zobaczymy, czy trener zmieni też taktykę.
Wypoczęty zawodnik na pewno pomoże drużynie.
Blisko pole karne. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Hunter przy piłce.
Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach.
Double substitution for Brighton and Hove Albion. Coming off the pitch, number 9, Sam Baldock, and number 21, Oliver Norwood. Coming onto the pitch, number 17, Glenn Murray, and number 14, Steve Sidwell.
Jedlin. Shelvey.
Substitution for Newcastle United.
Dobre przejęcie, brawo.
Coming off the pitch, number 33, Sammy Ameobi, to be replaced by number 11, Matt Ritchie.
Hunter biegnie z piłką na bramkę. Uderzenie. Pusta bramka, strzał i jest gol, Williams! No naprawdę jest z niego wyborowy strzelec. Wyczuł, że bramkarz zrobi błąd i znakomicie go wykorzystał.
Zdecydowanie, choć pierwsza interwencja golkipera była całkiem niezła. Na drugi strzał nie mógł nic poradzić.
Substitution for Newcastle United. Coming off the pitch, number 6, Jamal Lascelles, to be replaced by number 2, Ciaran Clark.
Trener zdecydował się na wymianę zawodnika. Obrona praktycznie nie istnieje, jest 4-0.
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately? Thank you.
Danny Williams ruszył do przodu. Ma dobrą okazję do strzału. Trwa oblężenie bramki rywali. Będziemy mieli kolejny rzut rożny. Widzimy teraz statystyki rzutów rożnych. Do końca Cheick Tiote. Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Przegrywający myślę, że chcieliby zakończyć tę męczarnię, ale muszą się jeszcze pomęczyć kilka minut. Bruno. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Hunter. Atak Newcastle. Czy będzie dośrodkowywał? No, kto przejmie tę piłkę? Ach, było blisko, niestety nie wyszło. Drużyna przeciwna przy piłce. Sidwell. Dobra wymiana podań. Zdecydował się dośrodkować. Dośrodkowanie ładne, ale co z tego, skoro niedokładne. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 3 minutes of added time.
Może uderzać na bramkę.
Newcastle United zwycięzcą w dzisiejszym meczu. To było spotkanie do jednej bramki, całkowicie jednostronne widowisko.
Here I am speaking with today's man of the match. Quite a performance for you today, Alex. What's going through your head right now?
Football's a team sport, and I had some outstanding support today. I'm just lucky to play with such a great, talented team. <laughs> But I'm definitely enjoying the moment. <laughs>
You were able to make a difference today, Alex. Tell us about your goal.
Feels good, but it's just a small success in the scope of my career. Gaffer's always challenging me to be better, and to be honest, that's all I really care about now, meeting that challenge.
Your squad manages to bring an important win today. A word on clinching the victory.
The squad's really been coming together lately, and we've been following the Gaffer's tactics as a unit. And we all know our roles, which makes it a bit easier to execute on the pitch. If we can do that, then I think we'll find we win more often than we lose.
And we're done. Much appreciated.
You're welcome. Cheers.
Another win chalked up, 3 more points in the bag. I am an happy camper.
You're welcome, mate.
Oh, fancy yourself a bit, do you, Hunter? Oh, I'll tell you what, luckily I am the forgiving type, so you buy dinner and I won't tell the gaffer that you've gone all Billy big time on us, all right? Deal?
Is that the deal, is it?